Witam serdecznie z lotniska modelarskiego w Kętach. Piękna sobota długiego weekendu majowego. Zimna, troszkę podwiewa, ale ogólnie jest fajnie. Modeli dość sporo, polatamy za chwilę. Ale ja chciałem pokazać tutaj bardzo ładny model. Odwiedził nas bardzo szacowny gość, pan Edward Czopek, nestor polskiego modelarstwa, zasłużony. I przywiózł piękny model Dianę. Model o rozpiętości ile, pań?
Pięć, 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 pięć.
pięć i pół metra.
Pięć, pięć, równe pięć. Skala, skala jeden do trzech, jeden do trzech.
Równe pięć? Skala jeden do trzech. I to jest zestaw, co to jest?
Nie, nie, nie.
Własna robota?
Nazwijmy to samoróbka, no.
Nazwijmy to samoróbka. Zobaczymy, jak to będzie latać. Będziemy się holować zaraz za Miss Morawą. Piękny model. Za tydzień będzie w Nowym Targu, tak?
Dwa, dwa, dwa tygodnie, dwa tygodnie, dwa tygodnie.
Za dwa tygodnie. Popatrzymy, właśnie się składa. Podpatrzymy pewne szczegóły. To jest jakby pełna makieta, co to jest?
No raczej tak, raczej tak, raczej, raczej.
Raczej tak. I ona normalnie w zawodach może brać udział i punktowała już, zdobywała puchary, medale, czy nie?
Tak, tak. To znaczy, w tej chwili latamy w ojczyźnie, tak zwane W D P N.
Tak. Tak.
No nie wiem, czy, czy warto dosłownie wytłumaczyć, co to jest.
Warto, niech pan mówi.
Wożenie dupy po niebie. W D P N.
Rozumiem.
Li tylko, bez żadnych ambicjonalnych jeszcze.
<laughs> Rozumiem, rozumiem. Ja to, ja to znałem, natomiast chciałem, żeby to pan powiedział. Ale pewne ciekawe rozwiązania. Warunki fajne na taki, na latanie tą Dianą, czy nie? Troszkę wiatr.
Tak, raczej tak. To jest dość ciężkawe, ciężkawe jest. Jest za ciężka, w sensie
Ile ona waży?
dziewięć i pół kilo.
To to jest taka waga dobra, czy, czy za, za ciężki?
Za, za, za. Na ten typ latania, ten, ten rodzaj latania tak.
Tak.
Jeśli byśmy w Polsce zaczęli latać jak na zachodzie, na bazę, na prędkość, to być może.
Tak.
Natomiast na takie wożenie tyłka po niebie to jest troszkę za ciężkie.
Rozumiem, rozumiem. A to lotnisko nasze tu co? Wystarczające? Wystar- Ona hamuje ładnie i w ogóle...
I tak, tak. To znaczy, w tej chwili jest tendencja używania bardziej klap do lądowania niż to. Oczywiście klapy, tak, a czy one przez, mają funkcję nie wypornościową, tylko przychodzą duże nachylenie kątowe i słoneka.
Rozumiem. Niż hamulców, tak? Ale hamulce, wszystko tutaj działa, ham- wszystko, tak?
Jest, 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 jest.
No to super. Będzie potem film z holowania tego modelu. Za Miss Morawą myślę, że sobie da radę bez problemu. No bardzo ładny model. Bardzo. I duży przede wszystkim, bo są te Diany z model partnera, one są chyba troszeczkę mniejsze. Winglety dołożone teraz. Ile ten model ma z ciekawości lat? Czy tam nalotu?
No koncepcje były, ja wiem, no przynajmniej będzie cztery lata już będą, cztery lata już będą.
Aha, aha. Ale to pan robił formy, czy, czy to...
I nie, są formy, są formy, tyle że
Tak. A to nie są gdzieś te formy we Wrocławiu, czy gdzieś tam nie?
i w Wrocławiu jest skrzydło.
Aha, aha.
Wrocław, y, Grzesica, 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 Grzesica
Tu kolega Leszek nieładnie pali
To co, liście ten normalnie skrzydło?
<laughs> i wyfe-, zostało wyfrezowane.
Aha.
Y, człowiek, człowiek, y,
napęd, bo to wiem, że problematyczna sprawa.
zostały zafundowane są prolab, prolab, w prolabie, w prolabie w Drogomyślu, czy w Drogomyśl, tak?
No z prolabu, są wiem, z tego, no wiem, materiał, no, no, to jest materiał na Drogomyślu Marcina Szpilera.
Dobra, tyle prezentacji statycznej, potem pokażę model w locie.
I w Wrocławiu właśnie.